I'm on the outside.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Dariel P V P i jest to taki mm, odcineczek specjalny, bo no, drodzy widzowie, znalazłem sobie grę Call of Duty Advenity, Advenity, no, Venture. Jest to gra, w którą, która pojawi się na moim kanale już niebawem. Jak słyszycie, bawię się tym pudełkiem z Call of Duty. Yy, I właśnie jeszcze krótka opowieść o Call of Duty. Jest to gra kosmiczna, jest to gra również po polsku, ma to sześć płyt mniej niż w B F-ie trójce, yy, przepraszam, w Battlefieldzie jedynce. Jest to gra starannie zajebiście wykonana, nie wiem jak to jest, jak wygląda multiplayer. Yy, także no będę chciał po prostu obczaić to i tego, no i wam, ja zrobię wam koopa z całym Call of Duty, także no jak słyszycie, to pudełko już jest takie trochę zrobione, no bo taśmą jest poklejone. Dobra, no to zapraszam was do miłego oglądania. Trzymajcie się, cześć.